Serdecznie witam na szóstym turnieju Silesia Cup, największym turnieju piłkarskim dzieci i młodzieży na Śląsku. Życzę Wam gry fair play. Pamiętajcie, nie ma przegranych, wszyscy jesteście wygrani. Dobrej zabawy. Uważam turniej za otwarty. Szósty turniej Silesia Cup mamy w okresie późniejszym, zawsze w okresie letnim. Dzisiaj wiele imprez na Stadionie Śląskim organizowanych przez Polski Związek Piłki Nożnej.
Lewa zamyka, dogranie i na brameczkę. To wygra mecz!
Warta!
Coś nowego. Gramy w strefach gol, czyli muszą chłopcy się, że tak powiem, pilnować, żeby uderzyć tak jakby w tej szesnastce. No i dużo rywalizacji. Naprawdę jestem bardzo zadowolony, że tu przyjechałem dzisiaj.
W systemie szkolenia Śląskiej Piłki Nożnej bardziej patrzymy na rozwój dziecka, mniej na wynik sportowy, czyli najważniejsze, żeby dzieci uczyć myślenia na boisku i dlatego są cztery bramki, że mogą sobie wybrać, do której bramki chcą strzelać. Widać, że wiele drużyn się do tego przygotowało, rozegrają to bardzo po prostu w sposób mądry, myślą po prostu, jak zagrać, żeby osiągnąć zwycięstwo w tym meczu.
Bardzo dobra formuła. Uważam, że takie turnieje powinny być organizowane częściej. Mamy bardzo fajnie rozłożenie boisk z tymi dwoma bramkami. Chłopaki muszą podejmować decyzje, szukać wolnego miejsca, przestrzeni na boisku, co jest bardzo ważne w ich kategorii wiekowej.
Przegraliśmy mecz, był bardzo dobry mecz. Wcześniej przegraliśmy, ale nadrobiliśmy. No i bardzo dobrze było.
A cały turniej jak oceniasz?
Bardzo dobrze. Bawiliśmy się piłką, strzelaliśmy. No i wygrana.
Szanowni Państwo, ja już zapraszam.
Szybciej piłkę i żeby jak najszybciej wprowadzać strefę gol.
I uwaga!
Właśnie zdobyliśmy Puchar Silesii. Bardzo się z tego powodu cieszymy, było bardzo ciężko. No, lecz dałyśmy radę. Bardzo dobry skład i brawo dziewczyny, brawo my.
Myślę, że w pełni zasłużyły dziewczyny na zwycięstwo w tym turnieju. W każdym meczu przede wszystkim wyróżniały się indywidualnością.
Przyjechały i wygrały Katowice! Przyjechały i wygrały Katowice! Brawo, brawo, brawo!
Gramy do przodu!
Emocje podwójne, tak? I trener, i rodzic zarazem, panie Kamilu.
No zgadza się, troszkę inne emocje niż na co dzień, natomiast fajna zabawa, fajna inicjatywa, fajny turniej, także cieszę się, że mogę brać w tym udział. No inne granie, muszą więcej myśleć, więcej biegać, jest to inne granie niż na co dzień, ale myślę, że jest to fajna odskocznia od takiej codzienności.
Tutaj trochę tak bez żadnych jakichś specjalnych przygotowań. Przyjechaliśmy się naprawdę dobrze pobawić, a jak zresztą jak widać, chłopcy też się dalej cieszą.
Tak jak się tutaj ustawicie, jedynie te dwie.
Bardzo się cieszę, że wygraliśmy mecz.
Trudno było?
No, mecze były bardzo emocjonujące.
Turniej piłki nożnej dla dzieci o Puchar Marszałka Województwa Śląskiego SILESIA Cup jest dofinansowany ze środków pochodzących z budżetu województwa śląskiego i organizowany przy wsparciu Superauto.pl Stadion Śląski.
Serdecznie dziękuję Marszałkowi Województwa Śląskiego, że szósty raz pomaga ten nasz turniej. Mam nadzieję, że będzie siódmy raz. Serdeczne podziękowania i do zobaczenia w przyszłym roku.